Nie ma problemu, Walter White. To za te grafiki. Mam nadzieję, że wystarczy. Sorry, no stary, dałbym ci więcej winów, ale już nie mogłem, no. Widzisz, wykopali mnie z areny. Niestety twoja paczka jest beznadziejna. Ha! Tego kreta dostałeś. Chyba nawet go nie mam. Mam chyba jednego tego kreta. On jest śmieszny. Jak 620 golda za 150 wkładu? 470 golda dostaliśmy. 470 golda, 150 wkładu. Zarobiliśmy 320. Nie, chwilę, coś źle policzyłem? Chyba nie. I będziesz usunąć to, żeby w wyniku w tytule nie pisać, bo spoilery są... Spoilery są 2.10? Nie kumam. Walter White, Xyrron kup pakiety. Na pewno chcesz, żebym ci pakiety kupił? <laughs> Na pewno chcesz pakiety, żebym ci kupił? Nie wolisz sobie zostawić kasy na arenę? Stary, jak ci kupię pakiety, spójrz. To jest twoja szansa, żeby potrenować arenki. To jest twoja szansa, żeby potrenować arenki. Ja po swojej pierwszej dwunastce nigdy, no okej, do czasów streamu, ale przed goblinami. Nigdy już nie spadłem poniżej 500. Potem cały czas zarabiałem, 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 aż miałem 9000 golda i kupiłem 50 paczek. Ja bym ci radził zatrzymać to jako pewną rezerwę. Teraz, stary, możesz grać tyle aren, ile chcesz i uwierz mi, jak będziesz grał cały czas arenę, to one ci będą... Parę możesz przegrać, stracić trochę golda, ale wciąż masz zapas. Nie musisz jakichś głupich questów robić. Wciąż masz zapas. No i możesz spamować tę arenę. Arena się zawsze bardziej opłaca niż paczki. No chyba że chcesz teraz na szybko 4 paczki na przykład, coś w tym stylu. No ale to jest mniej opłacalne rozwiązanie. Twój wybór. Nie lepiej pozbierać na przykład sobie 4 kafle golda z areny, kupić 40 paczek? To jest dopiero radocha otwierania tego. Wtedy wiesz, że będzie legendarka. Ja zostawię. Zresztą jak będziesz chciał, sobie kupisz. Moim zdaniem to jest dobra okazja dla ciebie teraz, żeby cały czas grać arenę. I zarobić na tej grze in-game golda po prostu.